Cześć. Dziś porozmawiamy o medycynie estetycznej. Jeżeli zajmujesz się medycyną estetyczną lub planujesz zajmować się medycyną estetyczną, to wiesz, że jest to fajna dziedzina. Dynamicznie się rozwija, pojawiają się coraz to nowe metody i środki, którymi można pomóc pacjentom. Można osiągnąć spektakularny sukces. Przychodzą do nas pacjenci, którzy przecież nie są chorzy na nieuleczalne choroby, lecz którzy chcą poprawić trochę swój wygląd. To daje satysfakcję. To pozwala szybko rozwiązać problem pacjenta. Co więcej, pacjenci najczęściej mają pieniądze, którymi płacą za zabiegi z zakresu medycyny estetycznej. Stop. Czy to oznacza, że jesteś bezpieczny? Czy to oznacza, że medycyna estetyczna nie ma roszczeń? Oczywiście nie. Przecież ten sam pacjent, który ma pieniądze na zabiegi z zakresu medycyny estetycznej, będzie miał pieniądze na prowadzenie sporu prawnego. To ważne. Żeby bezpiecznie wykonywać zabiegi z zakresu medycyny estetycznej, trzeba pamiętać o kilku kwestiach. Ja omówię dziś 5 kwestii, które bardzo często pojawiają się w sprawach sądowych. Kwestia pierwsza. Ubezpieczenie. Obowiązkowe ubezpieczenie lekarza nie obejmuje świadczeń z zakresu medycyny estetycznej, ponieważ nie są to świadczenia zdrowotne. Dlatego musisz się dodatkowo ubezpieczyć, obejmując ubezpieczeniem zakres medycyny estetycznej. Zapytasz, no dobra, na ile się powinienem ubezpieczyć? To zależy od tego, co robisz. Myślę, że od pół miliona do miliona złotych wystarczy. Kwestia druga. Zgody. W medycynie estetycznej i w dziedzinach zabiegowych zgody to podstawa. Każdy lekarz, którego sprawa trafia do sądu, musi przedstawić zgodę pacjenta na zabieg. I ta zgoda jest w sądzie analizowana na wszystkie strony przez prawników. Pomyślisz, okej, mam zgody, dostałem je na kursie. To nie znaczy, że są dobre. Niestety, zdarza się, że zgody, które lekarze otrzymują na różnego rodzaju kursach czy od producentów różnych wyrobów medycznych, nie są prawidłowe. Dlatego sprawdź swoje zgody. Sprawdź na przykład, czy jest w nich napisane, że nie ma wskazań medycznych do wykonania zabiegu z zakresu medycyny estetycznej. Sprawdź też, czy jest informacja procentowa bądź ułamkowa o ryzyku powikłań po zabiegu. Jeżeli tego nie ma, powinieneś się poważnie zastanowić, czy masz dobrą zgodę.
Kwestia trzecia. Kwalifikacja do zabiegu. Wielu lekarzy zapomina, że zabiegi z zakresu medycyny estetycznej to zabiegi i nie prowadzi wizyty kwalifikacyjnej. Powinieneś taką wizytę kwalifikacyjną prowadzić. Dlaczego? No przecież chyba zgodzisz się ze mną, że niebezpiecznie jest robić zabieg z zakresu medycyny estetycznej u pacjenta, który przyjmuje leki rozrzedzające krew. Dlatego na wizycie kwalifikacyjnej powinieneś bardzo dokładnie wypytać o leki, które przyjmuje pacjent, o choroby przewlekłe, które ma, o nadwrażliwości i uczulenia, które zgłasza. To wszystko może mieć znaczenie dla bezpiecznego wykonywania przez Ciebie zabiegów z zakresu medycyny estetycznej. Kwestia czwarta. Kompetencje. Na stronach gabinetów medycyny estetycznej bardzo często odnajduję takie informacje, że specjalizujemy się w medycynie estetycznej lub że doktor X to uznany specjalista w dziedzinie medycyny estetycznej. To sformułowanie wprowadzające w błąd. Dlaczego? W Polsce nie ma specjalizacji z zakresu medycyny estetycznej. Jest specjalizacja z zakresu chirurgii plastycznej, ale z medycyny estetycznej nie ma. Dlatego o wiele bezpieczniej będzie napisać: mam dyplom ukończenia studiów z zakresu medycyny estetycznej albo od wielu lat zajmuję się zabiegami z zakresu medycyny estetycznej. Nie pisz, że jesteś specjalistą. Sprawdź to, co masz na stronie. Kwestia piąta. Brak dokumentacji fotograficznej. Jak udowodnić, że osiągnęliśmy cel zabiegu? Jak udowodnić, że było źle przed zabiegiem, a teraz jest dobrze? Jak udowodnić wiele innych okoliczności? Najprościej dokumentacją fotograficzną. W sądzie jest to bardzo ważny dowód na prawidłowe wykonanie zabiegu, na prawidłowe udokumentowanie zabiegu, na prawidłowe działanie lekarza. Taka dokumentacja fotograficzna powinna być załączona do dokumentacji medycznej. Dzięki temu możesz wygrać wiele spraw sądowych. Mam nadzieję, że te kilka uwag pozwoli Ci pewniej i spokojniej wykonywać zabiegi z zakresu medycyny estetycznej.